Natomiast jeżeli chodzi o pana marszałka Hołownię, to nie ukrywam, że miałem do niego krytyczny stosunek. Te dwie rozmowy nieco go zmieniły, a to, że w tej chwili mówi prawdę, no i przeciwstawił się tym naciskom, no to mogę powiedzieć, że ta zmiana jest jeszcze dużo dalej idąca. No ale oczywiście to jest w dalszym ciągu człowiek tamtej strony, to ja to też biorę pod uwagę. To jest zmiana mojego nastawienia, ale nie taka, która by oznaczała, że ja go zaczynam uważać za człowieka, który stoi po tej naszej, w moim przekonaniu, dobrej, patriotycznej stronie. Tego nie mogę o nim powiedzieć. Też nie sądzę, żeby to się w jakimś najbliższym czasie miało zmienić. A sprawa jego dalszego bycia marszałkiem, no uważam, że właśnie w tej sytuacji, w której wypełnił swoje zasadnicze obowiązki, to tym marszałkiem powinien nadal być, ale to jest kwestia koalicji, a nie moja. No.